Trzeba podać część wspólną tych rozwiązań. Najpierw trzeba rozwiązać tą nierówność. Logarytm o podstawie 9 z x ma być większy od 0. No to zamieńmy 0 na logarytm o podstawie 9 z 1 na podstawie chociażby tego wzoru, że 0 to się równa właśnie logarytm o podstawie tutaj 9 z 1, co napisałem. Ponieważ logarytm jest funkcją rosnącą, logarytm o podstawie 9 jest funkcją rosnącą, bo dziewiątka jest większa od jedynki, a jeśli podstawa logarytmu jest większa od jedynki, to logarytm jest rosnący. To oznacza, że żeby ten logarytm był większy od tego, no to x musi być większe od jedynki. I to napisałem tutaj. Bardzo podobnie rozwiązujemy tą nierówność i otrzymujemy w sumie ten sam wynik. I teraz jak weźmiesz część wspólną tych trzech wyników, no to część wspólna to jest od 1 do nieskończoności bez jedynki. Czyli dziedzina to jest ten przedział od 1 do nieskończoności.